Dzień dobry, ja jestem nockapkpl, a dzisiaj zagramy sobie w kolejnym, w piątym już odcinku z kwadratowego survivala. Widzę, że no chyba straciłem hełm, ale to nie ma się czym martwić. Mamy tyle tutaj żelaza, zasobów, że to nie ma się czym martwić. No już mamy stack. No i tak, trzeba... O, tu jeszcze jest pół staka. Opowiem wam zmiany, ponieważ wczoraj był live. W sumie mogę sobie zjeść jeszcze arbuzika. Był live, na którym się... Pierwszy live na kanale, na którym się bardzo dużo zmieniło. Przede wszystkim jest Buda, a to oznacza, że mamy pieska. Jest piesek i ma się dobrze. Ale właściwie moglibyśmy go uwolnić. Piesek, chodź. Dobra, wyjdź, wyjdź. Dobra. Dziękuję, pyk. I ty możesz sobie tu ogólnie chodzić, nie? Jesteś przywiązany, no. No co zrobić, no, takie życie. No i na live'ie po pierwsze zdobyliśmy pieska. Tu w ogóle tak o można zrobić, o, w taki sposób. Dobra, nie wiem. No i mnie się tam podoba jego buda, nie? Ale dla człowieka jest trochę za mała. No i siedzi sobie w budzie. Też nie wiem, jak ma mieć na imię. No i właśnie, tego tutaj nie było. Ja to na live'ie oczywiście zrobiłem. Właściwie no to tego też nie. I ogólnie tu też, no dużo się ogólnie tu działo poza widownią, nie? A jeśli nie chcecie przegapić kolejnych live'ów, to dajcie subika i dajcie dzwoneczek. Wtedy na pewno nie przegapicie żadnego live'a. Ło, dobra. No nie jedz tych marchewek, o. Już widzę, że arbuz to jest jedyne na razie moje jedzenie, które jest właściwie do niczego, bo co chwilę trzeba jeść. Ale byłem jeszcze poza widownią w kopalni i znalazłem tam coś ciekawego. Tędy, tędy, tędy. No i to było tutaj. No, dużo było mobków, ale okej, no. Jak którędy tu się to szło? Tędy chyba. Dobra, zabłądziłem. Widziałem, że to omijałem żelazo w masowych ilościach. No.
Ej, dobra, tutaj. I uwaga, znalazłem coś ciekawego. A mianowicie to. Ale, no co to tam 5 diaksów, nie? To właściwie żadne bogactwo, no. No, 5 diaksów, gdzie jest ten, dobra. 5 diaksików, no co to tam, no nic praktycznie specjalnego. Ale znalazłem drugą rudę, która jest tutaj. Także dwie rudy obok siebie, no ale spoko, nie? Teraz mamy już 8, tam w bazie są 3, no to nie, 4 są. No. Lecimy. No, zapomniałem drogę, hehehe. W ogóle ominąłem kolejne żelazo. Ja nie wiem, ale już mam tyle żelaza, że praktycznie po co mi więcej. I teraz właściwie po co ja to tak Ej, co ja zrobiłem? Patrzcie. Zrobimy teraz taki myk, bo dzisiaj chcę wybudować tak między innymi portal do Netheru. I zrobimy teraz kilof i wykopiemy obsa, nie? No i mamy diamentowy kilof, pierwszy raz w tej serii. I teraz idziemy wykopać jakiegoś obsa. 5 obsa trzeba wykopać. Serio. Spadaj! Zrobię diamentowy miecz, to nie będziesz widział nawet, co się stało, zombiaku. Ta. O no, no! A tonę, tonę. Dobra, to tutaj, o. No i kopiemy. Zawsze kopanie obsydianu było najnudniejszą czynnością w Minecrafcie. Kurde! Ile ja jednego obsa będę kopał? 5. Zaraz, bo ja mam 7, to 3, tak? I do enchantu jeszcze 2. I elegancko mamy 5 obsa. Już zrobić enchant. Enchant. No ale też do tego są potrzebne krowy, żeby zrobić skórę i tak dalej, i tak dalej. W tym odcinku ludzie będziemy budować domek, także... Ty jakże się tu ty zrespił, kurde, ty łuczniku jeden, spadaj stąd. A, bo to jest nieoświetlone. Okej. W ogóle w Minecrafcie 1.14 takie ten się częściej generują, zauważyłem. Dobra, gdzie dałem te diaksy? 9 diaksów plus kilów. Dużo. Dużo, dużo. Mamy 12 obsa. Teraz tak, gdzie wybudować portal?
No i gdzie? No odpowiedź jest oczywista, przecież chyba nie w domku. Halo, no. Nie. O, bym zapomniał, a krzesiwo gdzie? Podpalę, jak nie mam krzesiwa. Gdzie mam krzesiwo? Kurde, jak się robiło krzesiwo, kurde. Jedna sztabka chyba ten, nie? Gdzie mam żelazo? Teraz żwir, teraz akcja szukanie żwiru, kurde. No halo, ludzie, no jeden krzemień, no. Ej, no, tyle skopałem tego grawla. Jest, kurde, krzemień. Jest! Bucha, ha, ha, ha. I ten portal właśnie zamierzam ogólnie wybudować tak właśnie tutaj gdzieś, nie? O, ten to będzie idealne, nie? 3, 4. Kurde. Tak, tak. Kurde, zrąbałem to, nie? Dobra. Tak, o. Raz, dwa, trzy, cztery, o. I tu dwa opsa. Tak się robi portale, ludzie. No nie gadajcie, że jedna kratka za wysoko, no nie? A jednak trzeba było na tyle kratek. I co? I możemy jeszcze kupić diamentowy, no po prostu musimy się uzbroić.
Dobra.
I idziemy do Netheru. Odblokujemy ten osiągnięcie. Tutaj, o. Kolejny Nether. Już stwórz i wykop, zbuduj jak... Ha, wejdź do Netheru. Dobra, włazimy. Dobra. Halo? Halo? Halo, proszę nie lagować. Halo, dzień dobry. To sobie, nie wiem, zaznaczymy jakąś wieżą, że tu jest nasz portal. Moja zbroja. Tak to jest, jak się wchodzi do Netheru.
Dziwne dźwięki, nie? Dobra. Stawiamy za sobą pochodnie i oczywiście wszyscy wiedzą, gdzie idziemy. Jej! Twierdza! O kurde, ale bym tam spadł, kurde! Jest! Twierdza. Musimy się tam jakoś dostać. Ej, serio? Blazy, kurde! Nie wiem, czy to jest dobry pomysł teraz zadzierać z blazami. Kurde, siema blazy! Spieprzaj! Do widzenia! Ej, macie tu, nie wiem, jakieś ciekawe rzeczy? Serio? Ta twierdza jakby jest taka mała. Nie, ona jest duża. Ej, pierwszy raz w Minecrafcie jestem w ogóle w twierdzy, nie? Nie, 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 nie spieprzamy. Tam był gaz? Nie, to tylko glowstone. Wszystko płonie w ogóle. Czy tu jakieś skrzynki, czy coś? Jakby ja już się zgubiłem. Ale dobra. Upchamy deser arbuzowy. Ej, wyjście jest w tą stronę. Tam. Kiedy szkielety są w Netherze? Szczerze, ja nie wiem odkąd.
I nie widziałem, że szkielety. Ej, no teraz jak se przypomnę, to faktycznie są. O nie, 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 nie. To się przyda wszystko. Właściwie to nie wiem, co jeszcze tu... Czy jest sens jeszcze tu coś ciekawego szukać? Na razie myślę, że nie, bo... Dobra. Ja już uciekam. Tam jest Blaze. Siema, mordo! Kurde, nie zatruwaj mi ty! O, fajnie, dajesz mi mieczyk. Ciekawe po co. Gdzie zaś gast mruczy? A zawsze to mruczenie gasta mi się tak dobrze kojarzyło z taką fajną serią Minecrafta, nie? Ej, kurde, ja się tu muszę zregenerować. No regeneruj się! Taka bym powiedział średnich wymiarów ta twierdza. Możemy jeszcze sobie tutaj coś powydobywać. Trochę netherracka. O, jak to się szybko kopie, ja nie mogę. Trochę glowstone'a, no. To jest bardzo duża ruda. Pyk. Jest jakiś glowstone na wierzchu. Czemu ten glowstone jest taki biały? To się w ogóle szybko kopie, pa. Pewnie diamentowym kilofem to się bardzo jeszcze szybciej kopie. No i teraz ta. Ale ten ma trochę inny dźwięk, gast. A zawsze to jego mruczenie było takie, nie wiem, coś jakoś, nie wiem dlaczego, ale mi się dobrze kojarzyło. Dobra, weźmiemy jeszcze tutaj ten glowstone, idziemy do domu, no i kończymy ten odcinek, żeby nie trwało 3 godzin.
Dobra, mamy kwarcu trochę, jasnopyłu, czy glowstone powinien nazwać. Muszę uważać, żeby nie spaść, bo byłoby nieciekawie. No i co? I będziemy kończyć ten... Ej, serio? Ej, no grzyby rosną w tym netherze. Tam jest soul sand. Ale na razie właściwie mi nie jest zbyt potrzebny. No, po co mi ten piasek? Po co właściwie? Nie wiem po co, jakby... O, piękny screen. Shot. Au. No i lecimy do domku. Napiszcie w komentarzach, jak się ma nazywać pies. Najfajniejszej nazwie dam serduszko. Czy no, najfajniejszym nazwą. Dobra, siema chałupa. Przyniosłem tyle rzeczy. W ogóle będzie można było mieć jakiegoś konika, bo mamy zbrojki. Jedna, znaczy no nie. Znaczy nie będziemy mieli konika, ponieważ nie mamy siodła. Gdzie są moje serduszka? Czy dobrze czujesz? Ty może siądź lepiej, bo ty widzę, że jesteś bardzo energiczny. Co się tu w ogóle dzieje za zlot lam? Dobra, nie będę się tym interesował. Pięknie, zaraz sobie tutaj porozmnażamy zwierzątka. Pięknie. A jutro będzie chyba kolejny live. Tylko że nie wiem, czy z Survivala, może z Bedwarsów. Na Bedwarsach uczę się szybkiego budowania. I mi to całkiem nieźle wychodzi, ale i tak zawsze się spada, więc pięknie zbieramy nasze plony. Pięknie, pięknie. Ciach, ciach. O kurde, ile tego my mamy. Zwierzątka będą zadowolone. Kurde, jak on się tu zrespawn? Ej, nie mam tego miecza. Uciekam. Nie mam miecza.
Szybko trzeba miecz i motykę jakąś. Kurde, creeper! Nie, widzę, że miecz nie jest niedobrą metodą. Aha. Jakby zaraz nie będzie potworów. Siema, potwory! O kurde! Nie wiem, te creeper... Motykę miałeś wziąć, debilu. Nie, z tymi creeperami to mam po prostu creeperowy zawrót głowy. Gdzie dałem motykę? Dziękuję bardzo. A teraz, zombiaku, padniesz na 3 uderzenia. Raz, dwa. Na 2 uderzenia padłeś, ty mięczaku jeden. Wtedy byłem bez broni. W sumie zombie ma chyba większe obrażenia zadaje niż łapka ogólnie. Jego łapka jest silniejsza od łapki gracza. O, w ogóle tych przejść z drewnianych półpłytek to na live nie było, to powiem, że takie zrobiłem. O. Po to, żeby można było sobie tu normalnie chodzić. To jest dobra, ten pszenica. Pięknie. Dobra, najpierw świnki, ponieważ was jest najmniej. Tylko się tam, nie wiem, dobierzcie w pary, czy jak tam chcecie. Dobra. Z tego co widzę, już chyba są rozmnożone. To teraz sobie oczywiście wysiejemy, wysadzimy nasze marchewki, ponieważ no one jakoś tu urosły z tego co widzę. To szybko w ogóle rośnie, dobra. I tutaj jeszcze tak.
No i sadzimy pięknie. Ej, starczy. Raz, dwa, trzy, cztery. Jej! Na styk starczyło po prostu. Idealnie. Dobra, teraz oczywiście owieczki w ruch. Owieczki w ruch. Myślałam, że tu była świnia w ogrodzie dla owiec. Dobra, rozmnażamy was. Owieczki, dobra, teraz krówki. Karmimy, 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 dobra. Krówek jest najwięcej, bo to była pierwsza farma. To też ich jest po prostu najwięcej. Dobra, chyba już wszystkie są rozmnożone. No i co? To już jest. Co ty kurde? Jaki to szybki jesteś! Co on się chyba zbagował? Chyba normalnie tak szybko. Co? Wkurzasz mnie. Gdzie jest mój miecz? Jak on podniósł mój... What? Wiesz co? Ty człowieku! Nie będziesz mi łaził na mojej posesji bez mojego pozwolenia! Dziabnę cię. O! Do widzenia! Możecie mnie pluć. No. Więc ja się z wami żegnam. To już jest koniec tego odcinka. Cześć i do widzenia. Ale nasza zbrojka jest tak średnio, więc do widzenia.